Siema, dzisiaj zamienimy mój pokój w prawdziwy gaming room, więc jeśli chcecie zobaczyć efekt końcowy, to zostańcie koniecznie do końca. Ja tylko przypomnę o łapce w górze i subskrypcji z dzwoneczkiem, zostawcie ją tam na dole, a my już możemy przejść do pracy. Jako pierwsze idziemy kupić nową kanapę do pokoju, a po to wybieramy się do Agaty. Znajdujemy się już właśnie w Agacie i szukamy odpowiedniej kanapy. Właśnie wyszliśmy już ze sklepu, mamy tutaj wszystkie papiery. Teraz już spokojnie możemy wracać do domu.
Teraz złożymy kanapę i pokażę Wam, jak ona wygląda.
Teraz czas, aby wstawić nową komodę do pokoju. Tak się składa, że ja obok w pokoju akurat mam bardzo fajną komodę, więc zamienimy po prostu je miejscami i będzie naprawdę bardzo ładnie. Wy z tego przenoszenia macie szybkiego timelapse. Komodę, jak widzicie, przeniesiono, tylko teraz te wszystkie rzeczy musimy włożyć do tych szafek. Teraz przyszedł czas na zamawianie LEDa do pokoju i zaraz Wam pokażę, jakiego wybrałem. LEDa mamy już zamówionego i teraz czekamy, aż przyjdzie. Właśnie przyszła do mnie nowa paczka, w tej paczce jest oto taki LED neon banan. Otwieramy i właśnie w takim opakowaniu było to zapakowane, tak tutaj to wygląda. Powiem szczerze, opakowanie wygląda naprawdę słabo, spodziewałem się czegoś lepszego. Tutaj niestety nie ma nigdzie widocznego naszego LEDa. Z tyłu jest zaznaczony, że to jest nasz produkt. Otwieramy. A w środku czeka na nas piękny LED neon. Po podłączeniu do gniazdka i włączeniu naszego LEDa wygląda on naprawdę bardzo ładnie.
Teraz przyszedł czas na zamocowanie zasłon w pokoju.